Ja jestem Kacper, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Brawl Stars. Tak, ja już nagrywam bardzo dużo odcinków na jeden dzień. Bardzo dużo odcinków nagrywam, jak mi się nudzi. Jakbyś tutaj widzieli, tutaj, jakbyś, jakbyście tutaj widzieli przesyłanie filmu, to y, przesyłam drugi film z Minecrafta. Po prostu na mój kanał się prze, przesyła filmik po prostu. I oto mam taką prośbę do was, zostawcie, jak będzie dwa, dziesięć łapek w górę, to nagram y, kolejny filmik z, y, o Brawl Stars. Kole, będzie kontynuacja serii Brawl Stars, jak nie, to się zakończy na dwóch odcinkach. Nie wiem też, czy będę dalej ciągnął serię o Brawl Stars albo o Minecrafcie, ale to się jeszcze okaże, czy będzie dla mnie warto ciągnąć serię, czy nie. O, uwaga, mamy za darmo skrzyneczkę, otwieramy, będzie dzień. Nic nie ma. Tak się zawsze kończy. Kurde, nie znowu połącz. Zrobię cięcie, zaraz do was przyjdę. Już jestem z powrotem. Zagramy sobie. Czy, kim tu zagrać? Kim ja tu dawno nie grałem? Mortisem. Widzicie, jakbyście nie wiedzieli, to jest za darmo. I jakby co, teraz będę się witał jako Giter, bo wcześniej witałem się jako Kacper, a zmieniłem nazwę kanału na Giter Gamer i ty, i ty, czyli YouTube. Dobra, to gramy. Jakbyście zauważyli, że się najpierw witałem Kacper, a teraz się witam jako Giter. W Robloxie tłumaczyłem, że to, to jest, wpadł na ten pomysł, żeby tak nazwać mój kanał, bo no bo po prostu, albo jak chcecie, to napiszcie mi w komentarzach, czy się witać jako Giter Gamer, czy jako zwykły Giter. Kurde. Jakby co, jak problem z internet, to nie wiem, co się dzieje. Nieraz, nieraz się fajnie gra w Brawl Stars na tym in, na internecie, a nieraz nie. To zrobię do, do szczęście, cię, cięcie, zaraz przyjdę.
Kurde, może się uda. Chodź tu. Kurde, dobra, niech zginę już. Zginę, dobrze. Coś się stane, stało z internetem. Nie wiem co. A, i napiszcie w komentarzu, czy ma, dajcie mi wyzwania do Brawl Stars, to będę... O kurde, jeszcze dwa. Jakiś ten. To nie wiem. To zobaczymy, jeszcze sobie pogramy troszkę. Może sobie potestujemy, bo podobno ma być nowa postać w Brawl Stars. Podobno. Co? Tyle do odblokowania mam? Na serio? Podobno, o, zobaczcie Sandiego, bo jeszcze nie wypróbowałem Sandiego, jeszcze, San, Sandiego jeszcze. Nigdy nie wypróbowałem tej postaci. Muszę zobaczyć. Co? Nawet to laguje. A, i, chce, i chcecie odcinek, chcecie, o, tak fajnie atakuje on. A, i chcecie odcinek z, yy, z jak pobrać Minecrafta za darmo. Jak chcecie, to, to napiszcie w komentarzu, zostawcie yy, też kolejne dziesięć. Czyli jak dwadzieścia, to będę wiedział, żeby... To tak, mam prośbę. dwadzieścia jak będzie, to będę wiedział, że chcecie i, i, i chcecie i kontynuację serii z Brawl Stars i i i po prostu dla, i po prostu i, i jak pobrać tego Minecrafta i, i w kolejnym odcinku pra, prawdopodobnie nagram, jak pobrać y, prywatny serwer do Brawl Stars. To w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Cześć!